Witamy wszystkich Państwa bardzo serdecznie. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Z nami na tle kapliczki jest pani Grażyna z mężem. Pani Grażyno, proszę się przedstawić.
Nazywam się Grażyna Jerzyk. <clears throat> Pomagamy tutaj przy budowie tej kapliczki Matki Bożej z Gietrzwałdu.
No ja jestem Jerzyk Zbigniew, mąż.
Ja tytułem wstępu jeszcze powiem, że w tle, jesteśmy na tle już rysującej się kapliczki gietrzwałdzkiej. Jesteśmy w Jedliczu, gdzie 1 kwietnia rozpoczęliśmy murowaniem kamienia wagiennego przez księdza proboszcza naszego, Tadeusza Deca. Tak jak mówię, 1 kwietnia to był też dzień bardzo taki specjalny, ponieważ to 1 kwietnia śluby Jana Kazimierza w Polsce i tak dalej, i tak dalej. Już nie chcę tutaj przedłużać. Później nic się nie działo w sumie, aż dopiero w lipcu wylaliśmy beton pod to, co tutaj się buduje. Betonu ponad 9 kubików poszło, proszę Państwa, ponieważ 2 kubiki pod samą kapliczkę, natomiast resztę betonu wokół kapliczki pod fundament na ścianki, które też będziemy budować, żeby stanowiły tło, a zarazem konstrukcję do zawieszenia płaskorzeźb Różańca Świętego, tajemnic Różańca Świętego. I teraz wracając już do samej budowy kapliczki, no też długo szukaliśmy, czekaliśmy i proszę Państwa, nic się nie dzieje bez przyczyny, wszystko jest opatrznościowe. Matka Boża zesłała nam Państwu Jerzyków z panią Grażynką na czele, gdyż cegła, która już marniała, bo od 2 lat, Państwo wiedzą, nawet od 3 lat borykamy się z tą budową, żeby kolejną zimę nie psuła się cegła, no to tak jak wspomniałem, opatrznościowo zesłała nam panią Grażynkę z mężem i jak widać, już kapliczka nabiera kształtów takich, jak jest w Gietrzwałdzie. Pani Grażyno, no kilka słów teraz, co skłoniło panią, żeby tutaj się zaangażować z mężem?
No
Ma pani mikrofon.
oczywiście wiara, no i szacunek do Matki Bożej, szacunek i po prostu jestem osobą wierzącą i że po prostu no jak Matka Boża o coś prosi, a to prosi przez ludzi, bo to nigdy się nie dzieje samo z siebie, no to zaangażowaliśmy się do budowy tej kapliczki.
Pani Grażyna przyszła do domu i wydała dyrektywy mężowi i mąż karnie, kielnie wszystkie narzędzia i do Jedlicza.
W rękę, ponieważ tak, jeszcze jego tatuś wyuczył go No,
Murarki.
murarki, wyuczył go murarki, budowali kościół w Łubnie Szlacheckim. O, i przy innych budowach też angażował się przy budowach takich typu sakralnego. Także że akurat Matka Boża tak no, tam stawia takie trudne zadania czasami przed nami. My jesteśmy zwykłymi, prostymi ludźmi z bardzo malutką firmą. Po prostu tam, gdzie nas Matka Boża posyła, no to staramy się wykonać te zadania.
Panie majstrze, czy czuje pan to brzemię na sobie podczas budowy, bo to cegła jest taka z Rzemienia przyjechała specjalnie pod budowę, ja się tam nie znam na tym za bardzo, ale ona ma specjalną tą gęstość tej cegły, to jest ręcznie robiona cegła. No już 2000 cegły było i mało co już zostaje z tego.
Idzie dużo.
No co można powiedzieć?
Panie majster, czy starczy nam tej cegły?
Cegły powinno wystarczyć już. Zostanie może ze parę <laughs> sztuk.
A czuje pan, że to idzie lekko tak, sama się robota w rękach pali, czy z mozołem?
Nie.
Diabeł kręci ogonem.
No na razie czas sprzyja, czas sprzyja. No nie ma co powiedzieć, układa się dość dobrze, no to i robota się posuwa.
No, ale długo, już 2 tygodnie prawie przy tym już schodzi.
No to i przerywa nam deszcz też chwilami, no to co?
No, także, że
Musimy przerywać troszkę. No i cegła jest mokro, szybko się nie da robić, bo jest mokro, ucieka spod tego, z muru wychodzi, co trzecie już wychodzi na boki, jak trzecią kładzie, a ta od spodu trzecią wysuwa się. Jest ciężko, utrudnia ta robota. A jak jest sucho cegła, materiał suchy, to się składa ładnie. No co to?
Widać opinię fachowca, bo na pana koncie pewnie kilkadziesiąt domów już wystawionych.
No tutaj w Długim i w ogóle tutaj o, w Jedliczu tutaj tu ta no, piekarnia cała, tutaj też ja tutaj stawiałem.
cała okolica.
A w ogóle tu dużo domów, bardzo dużo domów. Długie, Jedlicze, a nawet i Kraków też my robili. No jeszcze jak tatuś żył. No a teraz później my coś jeszcze z bratem robili. No teraz już ostatnio nie zajmuję się tym zawodem, także to tylko tak u siebie w domu tam synom pomogą mi tyle. Buduję domy, no tego tam, robię dachy. No tak, budowę, no to praktycznie od początku do końca ciągniemy. No tyle.
No, zaznaczmy, że dzisiaj mamy 9. dzień listopada i oprócz murowania samego mamy maszynę specjalistyczną do niwelowania, a właściwie frezowania korzeni, bo tutaj jest
Frezowanie.
Pni.
kilkanaście pni pozostałych po drzewach i żeby przygotować teren do takiego uprzątania, no bo tutaj przecież musimy to utwardzić klincem, no trzeba podłoże odpowiednio przygotować.
Tak jak sceptycznie kiedyś tam, no 2 lata temu myślałem o tej inwestycji, mówiłem sobie, że jak Matka Boża chce tą kapliczkę, to bez względu na wszystkie trudności, jakie są, jakie się wtedy pojawiały, to kapliczka powstanie. I okazuje się, że chociaż czasami naród jest krnąbrny, <laughs> ale widać, że ta kapliczka powstaje i będzie mogła służyć ludziom do gromadzenia się, kontemplacji tajemnic Różańca Świętego. Korzystajmy więc z pogody i zlikwidujmy do końca tą cegłę, żeby była w kapliczce.
Posuwajmy pracę.
<laughs> Tak. I tutaj też no, specjalnie z tej placu budowy chcę też zaapelować do Państwa, którzy czują ten temat, którzy chcą się przyłączyć do inwestycji. Jest rachunek bankowy, który w komentarzu czy pod tym filmikiem zamieścimy. I kto chce, oczywiście prosimy o modlitwę wspierającą tą budowę, ale kto może, to ten przysłowiowy grosz będzie nam bardzo miło, bo no niestety jest potrzebny, bo tutaj jest ogrom jeszcze zapotrzebowania.
Jest potrzebne. Tak, praca.
Także na dzisiaj serdecznie Państwu dziękujemy. Błogosławieństwa Bożego życzymy. Do widzenia.
Dziękujemy.